Dla wszystkich, co nie przepadają za rybą, ale za to kochają grzyby, boczniaki po grecku. Boczniaki dzielimy na mniejsze kawałki, zalewamy mlekiem i odstawiamy na pół godziny. A w tym czasie obieramy i szatkujemy cebulę, szatkujemy też białą część pora i przesmażamy ze sporą ilością oleju. Obieramy i ścieramy resztę warzyw, marchewki, pietruszka i seler i przekładamy do cebuli. Na koniec szatkujemy też i kawałek białej kapusty. Dodajemy zioła, koncentrat pomidorowy, sól, pieprz, podlewamy wrzątkiem i dusimy. Boczniaki obtaczamy w mące, rozbełtanym jajku, ponownie w mące i smażymy na złoty kolor z obu stron. Zdejmujemy z patelni i od razu solimy. Na dno żaroodpornego pojemnika wykładamy część warzyw, usmażone boczniaki, przykrywamy drugą połową warzyw, zapiekamy pół godziny w 180 stopniach, dzielimy na porcje, podajemy. Wszystkim życzę pięknych, rodzinnych świąt, gotowe, smacznego!